Jesteś rodzicem lub opiekunem sześciolatka? Weź udział w miejskim programie Kierunek Zdrowie, realizowanym przez Gdański Ośrodek Promocji Zdrowia i Profilaktyki Uzależnień. Nasza doświadczona kadra specjalistów zapewnia bezpłatne konsultacje w zakresie profilaktyki zdrowotnej, zdrowego i zbilansowanego żywienia, wpływu aktywności fizycznej na zdrowie oraz wsparcia w procesie zmiany. Konsultacje odbywają się na podstawie badań obejmujących analizę składu ciała, badanie słuchu, wzroku, pomiar ciśnienia tętniczego, ocenę postawy ciała dziecka, ocenę sprawności i wydolności fizycznej, analizę nawyków żywieniowych oraz innych czynników wpływających na zdrowie. Bezpośrednio po zakończeniu wizyty otrzymacie Państwo indywidualny program postępowania zdrowotnego dla dziecka. Wszystko to w zaledwie 2 godziny. Gdański Ośrodek Promocji Zdrowia i Profilaktyki Uzależnień posiada ponad 30-letnie doświadczenie, a nasi specjaliści przeprowadzili już 100 tysięcy konsultacji. Nie zwlekaj, zarezerwuj termin wizyty już dziś.